Kacper Olszewski po wygranej walce, gratulacje.
Witam serdecznie, dziękuję.
Y, Powiedz, y, Kacper, jak to było te próby obalenia w pierwszej rundzie, przyparcie do siatki, y, tak mocno Mateusza tak dopierałeś do tej siatki. Powiedz coś na ten temat pierwszej rundy.
Tak, udało się go sprowadzić do siatki. Przewróciłem go nawet, szedłem za plecy, miałem ręka, głowa. Było blisko, żebym złapał chwyt. Dobrze trzymał, no nie udało się, wstał. I tyle, nie?
On chyba ci nawet trochę pomógł, y, ponieważ przy próbie kopnięcia poślizgnął się. A ty tego wykorzystałeś.
Jest co? Nie pamiętam, szczerze mówiąc, nie, nie, pamię, nie pamiętam tego nawet, że nie pamiętam.
A ja obserwowałem i nawet to zapisałem, pierwsza runda to była.
Trudny pojedynek tak z, pers- z perspektywy?
Bardzo, bardzo trudny, silny. Myślałem, że będzie łatwiej go przewracać, dużo tego trenowałem, niestety nie udało się. Ten mówił, podpowiadał, żebym nogę ten, haczył od zewnątrz, no nie posłuchałem się, mój błąd.
Jeśli chodzi o tutaj karierę w organizacji F E N, jakiś dłuższy kontrakt masz, czy tylko... Czy...
Mam, mam tylko na jedną walkę, mam nadzieję, że jeszcze tutaj zawalczę. Piękna scena, kibice, blisko do Gdyni, coś pięknego.
Trener zadowolony z twojego, z wyniku na pewno, a jak?
Z wyniku tak, z przebiegu walki nie do końca, nie do końca, nie, nie krzyczał, aby mówił, że, żebym słuchał.
Już, już krzyczał w szatni?
W takim razie przypomnij, w jakim klubie trenujesz i kto jest twoim trenerem.
Mighty Bulls Gdynia, trener Grzegorz Jakubowski.
Podziękowania dla kogo?
Dla kibiców, dla mojej rodziny, dla klubu, dla trenera, e, to wszyscy, nie?
I mamy nadzieję, że cię zobaczymy w kolejnych pojedynkach. Gratulujemy zwycięstwa i co? Czekamy na, na angaż, pełny angaż w Fenie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiam.